Właśnie, co to jest? Mam dla Was e, prostą zasadę. E, po prostu zmniejszcie ilość posiłków. E, ten czas, kiedy jemy lub podjadamy coś, e, w naszym organizmie następuje gwałtowny wyrzut insuliny. E, czyli czym więcej jemy, e, tym więcej razy nasz organizm ma robić zapasy energii. Pamiętacie, jak rodzice nam mówili w dzieciństwie, nie podjadaj, bo niedługo będzie obiad. No właśnie, chodzi o to, żeby zrobić okres pomiędzy posiłkami. To się inaczej nazywa post przerywany, czyli jemy tylko w określonych godzinach. Ten czas się nazywa okno żywieniowe. Czas, kiedy nie jemy, nazywa się post. Są różne metody, na przykład szesnaście na osiem, szesnaście godzin post, osiem godzin można spożywać posiłki, pięć na dwa, pięć dni spożywamy posiłki, dwa dni spożywamy tylko pięćset sześćset kalorii na dobę. Też ciekawa metoda jest Eat Stop Eat, czyli dwadzieścia cztery godziny na dobę post. Powtarzamy to dwa razy w tygodniu. Weźcie sobie za, za regułę jeść te same produkty, co spożywacie na co dzień, tylko nie dzielcie ich na pięć sześć posiłków na dobę, tylko na dwa trzy. I zauważycie, że waga zacznie spadać, bo nasz organizm będzie mniej wyrzucać insuliny.